Ograniczamy cukier w diecie dziecka. Staramy się, żeby nie jadło słodyczy, a tymczasem okazuje się, że tego cukru spożywa naprawdę dużo. Dzisiaj właśnie o tym porozmawiamy, o ukrytym cukrze w produktach spożywczych, który nasze dzieci zjadają, nawet jeżeli staramy się eliminować cukier z ich diety. Zapraszam serdecznie. Ja nazywam się Beata Michoń i jestem dietetykiem małych dzieci. Do tematu zdrowia podchodzę holistycznie, łącząc wiedzę dietetyki wschodu i dietetyki zachodu. Moi drodzy, no właśnie, dzisiejszy temat to temat szalenie istotny, bo chciałabym się w nim skupić na czymś takim jak ukryty cukier. Do tematu ukrytego cukru możemy podejść w dw-, na dwa sposoby. Pierwszy, te, pierwszy sposób podejścia to fakt, że na etykiecie produktu spożywczego nie widnieje napis cukier, ale cukier jako inna postać został dodany. A drugi sposób podejścia do tematu to jest temat związany z tym, że my nie spodziewamy się i świadomie tak jakby nie koncentrujemy się na tym, ile cukru jest w jakimś produkcie spożywczym, które nasze dziecko spożywa. Przygotowałam sobie listę produktów z tak zwanym ukrytym cukrem, czyli produkt, który my kupujemy, my wiemy, że on jest słodki, a czasami nawet nie wiemy, także do końca ten słod-, że ten cukier jest tam dodany. My wiemy, że on jest słodki, ale nie znaj-, nie, nie, ale nie zdajemy sobie sprawy z ilości cukru, jakie tam występują. Teraz przygotowałam sobie kartkę, bo ja nie mam żadnego komputerka, z którego czytam tekst, <laughs> tylko tutaj korzystam z notatek i opowiadam wszystko z głowy. A więc przygotowałam sobie kartkę, na której mam wymienione produkty i chciałabym Wam opowiedzieć o no, takich najbardziej zaskakujących. Jeżeli mówimy o cukrze, to trzeba pamiętać o gramaturze. Łyżeczka cukru to pięć gramów, łyżka cukru natomiast to piętnaście gramów. No i tutaj numerem jeden bezwzględnym, jeżeli chodzi o ich ukrytą ilość cukru albo produkt, w którym dominuje cukier, jest, moi drodzy, kakao rozpuszczalne. Kakao rozpuszczalne, które potrafi mieć siedemdziesiąt pięć gramów cukru na sto gramów produktu. Czyli jeżeli mamy przekonanie, że takie kakao rozpuszczalne typu Nesquik czy jakaś tam inna, yy, inna firma jest zdrowe dla naszego dziecka, bo dostarcza wapń, bo dostarcza magnez, tak jak to mówi producent, to musimy mieć świadomość, że ten produkt na sto gramów produktu zawiera siedemdziesiąt pięć gramów cukru, czyli trzy czwarte produktu to jest czysty cukier. No nie jest to idealny start śniadaniowy dla naszego dziecka. Właśnie, to jest też bardzo ważna informacja. Na etykiecie mamy informację, ile cukru znajduje się w stu gramach produktu. Czyli tu w tym przypadku będzie siedemdziesiąt pięć gramów cukru na sto gramów produktu, ale na dwieście gramów produktu byłoby tego cukru sto pięćdziesiąt, tak? Czyli my zawsze musimy mieć świadomość, że inna, zazwyczaj jest inna objętość opakowania do tego, co podaje tabelka. Tak samo jest z kalorycznością, ale dzisiaj mówimy o cukrze, więc numerem jeden tutaj bezwzględnie będzie kakao rozpuszczalne.
Na drugim miejscu uplasowały się owoce suszone i tutaj królowa żurawina, o której opowiadam w innym filmiku. Otóż one potrafią mieć sześćdziesiąt gramów cukru na sto gramów produktu, no bo występuje ten cukier naturalnie w owocu, ale też jest dodawany do produktów cukier, żeby ten produkt był słodszy, żeby dziecko chętniej i dorosły przy okazji, żeby był bardziej smakowity, żeby lepiej, lepiej smakował. Więc żurawina potrafi mieć sześćdziesiąt gramów cukru na sto gramów produktu. Trzecia pozycja to kremy czekoladowe do smarowania, czyli różnego rodzaju smarowidła, gdzie my mamy przekonanie, że dziecko zjada kanapkę z kremem czekoladowym i znowu to przekonanie fałszywe o tej dobrym działaniu tej czekolady i tego kakao na organizm. Tak, ono ma dobre działanie, tylko nie w postaci, kiedy cukier jest dominujący, a tego kakao prawie nie ma. I zwłaszcza w tych czekoladach mlecznych to kakao jest dużo słabszej jakości niż w czekoladzie gorzkiej. A więc w tym produkcie jest nawet pięćdziesiąt sześć gramów cukru na sto gramów. Teoretycznie zdrowe, teoretycznie fajna alternatywa, ale na czwartym miejscu mamy tutaj batony zbożowe. Batony zbożone, zbożowe potrafią mieć dwadzieścia pięć gramów cukru na sto gramów, czyli dajemy naszemu dziecku, powiedzmy sobie szczerze, taki pięćdziesięciogramowy batonik i on już ma dwanaście i pół grama cukru, czyli prawie no, taką płaską łyżkę e, dużą cukru ma, czyli bardzo dużo. Tutaj na piątym miejscu uplasowały mi się lody oraz ketchup. I tak jak lody Was pewnie nie zaskacz-, nie zaskoczą, to ketchup Was bardziej zaskoczy. dwadzieścia pięć gramów cukru na sto gramów produktu, czyli na sto gramów ketchupu jest pięć łyżeczek cukru. To w ogóle jest bardzo ciekawe, bo jak my robimy ku-, ketchup sami w domu, a robimy, nie zawsze mamy czas i przestrzeń, ale staramy się robić, to do ketchupu idą pomidory, cebula, jabłka, śliwki i przyprawy. I tam nie ma żadnego dodatku cukru. Tutaj bardzo często do ketchupu jest dodawany cukier, no bo cukier powoduje, że coś jest smaczne, dlatego producenci dodają. Z kolei jeżeli chodzi o lody, to my mamy tą świadomość, że ten cukier jest w lodach, ale często nie zdajemy sobie sprawy, ile tego cukru jest, e, właśnie w lodach. No bo jeżeli jedna gałka to czterdzieści gramów, e, dwie gałki to osiemdziesiąt gramów, a my powiedzieliśmy, że dwadzieścia pięć gramów cukru jest w stu gramach, czyli w dwóch gałkach, które spożywa nasze dziecko, jest tego cukru, mm, aż dwadzieścia gramów. Czyli to są cztery łyżeczki. No i tutaj warto na przykład, jeżeli idziemy na lody, z-, zobaczyć, czy nie ma lodów, które są bez cukru albo są właśnie naturalne, słodkie, bo wprowadzenie cukru właśnie przez lody, no to jest duża ilość.
Na szóstym miejscu musztarda, która potrafi mieć dziesięć do dwudziestu gramów cukru. Na siódmym miejscu gotowe sosy w słoikach, czyli jakiś sos bolognese, czy jakiś sos pomidorowy, który będzie miał mniej cukru, ale jakiś e, sos pięć smaków, e, czy jakieś takie chińskie mieszanki wymyślne. On potrafi nawet mieć dwadzieścia gramów cukru, dlatego te gotowe sosy w, w słoikach czy w jakichś innych opakowaniach często mają bardzo dużo cukru. Na ósmym miejscu uplasowały nam się, moi drodzy, jogurty owocowe. Jogurty owocowe, które potrafią mieć dziesięć gramów cukru na sto gramów i patrząc na to, że ten kubeczek ma sto dwadzieścia sto pięćdziesiąt, to tego gramu będzie więcej. I to jest coś, co bardzo często Was zaskakuje, no bo kupujemy zdrowy jogurt, staramy się, żeby właśnie dziecko jadło jogurty, no tutaj, żeby było mu smaczniej i naprawdę tego cukru wskakuje dużo. A przecież gdybyśmy w domu zrobili jogurt naturalny z owocami i nawet dodali tą łyżeczkę miodu, to tego cukru zawsze będzie mniej i zawsze to będzie smaczniejsze niż to, co znajdziemy w kubeczku. Dalej, będziemy mieć pozycje takie jak krakersy, jak paluszki, jak chipsy, które potrafią mieć pięć, dziesięć, czasami piętnaście gramów cukru. Ale zobaczcie, to jest właśnie niesamowite ten cukier ukryty. Kupujemy słoną przekąskę, a żeby chrupnąć, a żeby postawić. I ona już niestety wprowadza cukier do organizmu. I dlatego ta, to spożycie cukru przez dzieci jest tak duże, bo my bardzo często właśnie spożywamy, one właśnie bardzo często spożywają cukier wtedy, kiedy my nawet nie spodziewamy się, że ten cukier jest. Dalej na mojej liście mamy mięso w marynatach, które potrafi mieć nawet dziesięć gramów cukru. No i to jest śmieszne, że ja jeszcze rozumiem, jak ktoś robi marynatę miodową i to będzie naprawdę smaczne i, i ten cukier będzie, ten, ten miód będzie podnosił smakowitość, ale bardzo często te gotowe mięsa w jakichś tam marynatach, które my jesteśmy w supermarketach w stanie kupić na, na takich tackach, one są zazwyczaj kolorowe i kuszą, dlatego je kupujemy, no ale też przyspieszają nasz czas. Dlaczego w tych produktach jest cukier, to, to ja nie umiem powiedzieć. No, to znaczy umiem powiedzieć, bo to chodzi o smakowitość, no ale wiecie, zawsze kiedy kupujemy jakiś produkt, trzeba się zastanowić, czy ja bym ten cukier w domu dosypała, czy on tam jest naprawdę potrzebny. No moim zdaniem nie. No i dalej, moi drodzy, na mojej liście jest produkt z ukrytym cukrem, którego w ogóle tam nie powinno być, to są wody smakowe. W ogóle ten produkt, że on stoi na półce koło wód, to jest jakaś wielka pomyłka. No właśnie, a najgorsze są te wody smakowe dla dzieci, bo też takie są, nie tylko dla dorosłych, ale też są dla dzieci, które są dedykowane jako zdrowe, wspierające zdrowie teoretycznie dzieci, a jednak dodatek cukru zawierają. No oczywiście będą w różnych produktach występować naturalne cukier, cukry, bo to, no to zawsze jest, czy w maśle orzechowym będzie jakaś ilość cukru, czy w sokach będzie takich świeżo wyciskanych też będzie cukier, czy w innych produktach, no bo to jest naturalne, tak? Ale my mówimy o dodatku tego cukru. Musimy pamiętać w tym wszystkim, że cukier to ukryte kalorie, których nasze dziecko spożywa więcej, przez to, że on tam się znajduje. No i cukier uzależnia, o czym mówię w innym filmiku, ale my musimy mieć świadomość, że to nie jest tak po prostu, że nasze dziecko je różne produkty i to nie ma wpływu na zdrowie. Absolutnie każdy produkt, który nasze dziecko bierze do buzi, każdy produkt, który znajduje się w naszym domu i kupujemy go dla naszej rodziny, będzie miał wpływ na zdrowie. I naszym zadaniem jest tak, tak odżywiać nasze dziecko i takie produkty kupować, no żeby to były jak najlepsze produkty z jak najmniejszą ilością cukru. Czyli przychodzi na koniec refleksja, że my musimy mieć naprawdę świadomość dotyczącą tego ukrytego cukru, dotyczącą tego, co znajduje się w środku i dokonywać świadomych wyborów żywieniowych. Tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo. Zapraszam na kolejny odcinek i jak zawsze będę wdzięczna za subskrypcję, kciuki i za przekazanie informacji dalej innym rodzicom, żeby też mogli korzystać z tej wiedzy. Do zobaczenia!